Słuchajcie, jedziemy już ponad 3 godziny. Czyli statek gdzieś poza Szanghajem, jak widać. Nie mam pojęcia, jak długo jeszcze. W końcu dotarłem do hotelu po tych kilku godzinach jazdy. Jutro o 7:40 na statek będę jechał. Jak najszybciej będę zmykał do pokoju, bo jestem taki padnięty, że muszę się przespać. Tylko tak patrzę, co oni tu mają, zobaczcie. Swoją drogą te panie na recepcji w ogóle po angielsku nie mówią. Kierowca, który mnie przywiózł, też w ogóle po angielsku nie mówi. Ale hotel ładny, no zobaczcie, jakie ozdoby tutaj mają. Jaki ptasior, zobaczcie. Ciekawy jestem, dla kogo jest taki hotel dedykowany. Znaczy, wygląda na to, że dla Chińczyków, skoro po angielsku tutaj nie mówią. Pokój znajduje się na 6. piętrze. To ten pokoik, zaraz go pokażę. Tylko skorzystam z tego, że tutaj jest jakieś okno i można wyjrzeć na zewnątrz. O ja pierdzielę. Tu jest siatka niestety. Cholera. A tutaj może dam radę jakoś pokazać ten budyneczek. Za brudna szyba. O. Zobaczcie to. Masakra. Kto do czegoś takiego w ogóle dopuszcza? Nie mam zielonego pojęcia, w jakiej miejscowości ja teraz jestem. <gasps> Tutaj to samo. O mordę jeża. No to wygląda jak slumsy takie totalne, zobaczcie. No to nie są takie Chiny jak z obrazka, że tak powiem. Albo na obrazkach zazwyczaj na jakichś pocztówkach czy coś, to właśnie takie hotele się widuje. No zobaczcie, jaki pokój wypasiony będzie.
Zaczniemy standardowo od... O, tak wygląda łazienka. Ładnie wyposażona. Nie wiem, czy te rzeczy są tutaj płatne, czy nie. Prawdopodobnie tak. Za 3 minuty padnie mi bateria, więc będę się streszczał. Na szybciutko pokażę ten pokój. O, bardzo duża kabina prysznicowa. Nie ma wanny. Tutaj szafy. Prawdopodobnie mini bar będzie. No, bo to tylko lodówka. Lodówka nazywa się Konka i tak samo chyba nazywają się telewizory. Tak, telewizory też są z tej samej firmy. Dwa takie pojedyncze łóżka. O, recliner. Takie coś chcę sobie z Agnieszką kupić do tego, do mieszkania. No tutaj jest minibar, tylko to się powinno chłodzić trochę. Karty do gry. Oj, naprawdę. To... <laughs> Dobra, wydaje mi się, że to jest wszystko płatne. Ale gorąco, ja pierdzielę, trzeba pozamykać okna i klimatyzację włączyć. No, widok taki sobie, o, naprzeciwko też taki zrujnowany budynek. Co oni z tymi dachami mają? Czemu to... Ale nieważne. Dobra, słuchajcie, plan jest taki, że ja teraz, jako że jestem nietomny, to się teraz położę, jest godzina coś koło 11 rano, czy coś takiego, czy 12, już sam nie wiem. Położę się teraz i jak wstanę, to mam nadzieję, że się przespaceruję i coś ponagrywam. Trzymajcie się, do później, hej. No dobra, słuchajcie, jak wygląda sytuacja? A wygląda tak, że zadzwonili do mnie z recepcji, że mój paszport już, że mogę odzyskać paszport. Tak więc mam paszport w kieszeni. Przespałem się jakieś tam 3 godzinki, jest godzina 16 z hakiem. Chyba więcej niż 3 godzinki, 4. No i idę się teraz przejść. Chcę połączyć dwa w jednym. Czyli po pierwsze nagrać tutaj okolicę najbliższą, a po drugie coś zjeść, czyli znaleźć jakąś lokalną restaurację. Od razu co mi się rzuca w oczy... A, kurczę, tylko tak po słońce troszkę, nie wiem czy będzie... Spróbuję ręką zasłonić. To jest ten hotel, w którym się zatrzymałem. I pierwsze, co od razu rzuca mi się w oczy, to niesamowity kontrast. Czyli są tutaj budynki bardzo ładne, zadbane, takie eleganckie, ale są też na przykład takie miejsca, zobaczcie.
Postaram się być bardzo obiektywny, czyli będę pokazywał no zwyczajnie wszystko jak leci. I te ładne miejsca, i te mniej atrakcyjne. Troszkę boję się tutaj skorzystać z restauracji, dlatego że w takich małych miasteczkach, a to jest jakieś małe miasteczko, można na przykład psa kupić w restauracji, nie będąc tego świadomym, tak? Ja nie sądzę, żeby tutaj było po angielsku menu gdzieś. <laughs> Tak pokażę. Ciekaw jestem, czy ci ludzie będą życzliwi. Jak byłem jakiś czas temu w Chinach, to byli bardzo życzliwi. Ciekaw jestem, z czego wynika fakt, że wszystkie te balkony są takie obudowane. Czy mimo wszystko nie jest tutaj bezpiecznie i boją się włamywaczy? No bo jak jeden balkon, tak są zabezpieczone. Nawet takie małe balkoniki też mają jakieś daszki i tak dalej. A właśnie, jak się w ogóle to miasteczko nazywa? Pani tutaj w recepcji mi napisała. Już wam pokazuję. Okej. Soushan. O. Strasznie słaby internet tutaj jest. Może będę od razu wam opowiadał, jak będę chodził, pokazywał. Postaram się omijać ludzi, żeby się na mnie nie wkurzyli za bardzo, bo to może być dla nich coś nietypowego. Łazi jakiś koleś i ich nagrywa. Kurde. Ta woda zero przezroczystości, <laughs> a przezroczystość pół centymetra. <laughs> Jaka zielona. Mam nadzieję, że nie będzie wam za bardzo wiało. Tam jest, to jest pierwsze skrzyżowanie napotkane, tam jest dosyć ładnie. Tutaj już mniej. Zaczniemy może od tej mniej ładnej okolicy. Widzicie, jak reagują jednak na tą kamerkę trochę. Ten pan się cały czas na mnie patrzy. Co jest ważne tutaj? No co jest człowiek? Ciekaw jestem reakcji ludzi właśnie, jak będą na mnie patrzyli. Zaraz, zaraz, zaraz wam o tym opowiem. Dlatego będę miał włączoną tą kamerę. Co jest ważne, nie działa mi tutaj ani Gmail, ani Google Maps, ani YouTube. Wszystkie usługi Google są tutaj wyłączone. Przede wszystkim dlatego, że Chińczycy mają swoje odpowiedniki, jeżeli chodzi o te usługi. I moim zdaniem jest to dosyć mądre rozwiązanie. Chodzi o to, że ze względu na ogromną liczbę, nazwijmy to użytkowników, tak, gwarantowanych przez chiński rynek, po co dać zarobić kolejne miliardy Amerykanom? Lepiej jak oni zarobią, prawda? Kurde, nie odpuszcza mnie ten gościu, ciągle się na mnie lampi. <laughs> Wszystkie te budynki tutaj oraz uliczki ogólnie wyglądają w identyczny sposób. Czyli mamy taki właśnie budynek ustrojony kablami. Naprzeciwko są takie, nie wiem, komórki, nazwijmy to. No i następny budynek. No i tak to się tutaj ciągnie. Taka szeregowa zabudowa, że tak powiem. Zobaczcie, jeden budynek, drugi, trzeci, kolejny. Nie wiem, jak długo to się będzie ciągnęło. Jedno jest pewne. No, koszmar elektryka.
Zobaczcie, ile tych kabli tutaj dynda. Kwitnie tutaj uliczny handel, coś co w Polsce jest coraz rzadziej spotykane ze względu na te regulacje urzędów skarbowych i tak dalej. To mi się akurat podoba, że ludzie, jeżeli mają coś do zaoferowania, to mogą zwyczajnie wyjść na ulicę i to sprzedawać. Jak się nie mylę, to Wojciech Serowski też takie coś bardzo popiera. No i się wcale nie dziwię. Polska, czy tam ogólnie Europa dąży do tego, żeby w ogóle zlikwidować normalne pieniądze i tylko wprowadzić wirtualną walutę. I to jest coś, od czego powinniśmy uciekać. <laughs> Mnóstwo osób porusza się tutaj na skuterach, nawet jest to już druga taka młoda dziewczyna, którą widzę, a wcześniejsza nawet 10 lat chyba nie miała i na skuterku pomykała. Tam jest chyba jakaś ślepa uliczka, więc muszę nawrócić. Ktoś tutaj remontuje dom, zobaczcie, z czego jest rusztowanie, w całości z bambusa. Chińczycy opanowali do perfekcji takie właśnie konstrukcje bambusowe. Czekajcie, niech coś przejdzie. Tam pokażę podwórko takie, nie że typowe, ale coś, co normalnie pewnie, czego normalnie turyści zazwyczaj nie widzą. O, jakiś pan tam zerka do mnie, cześć. Z tego co widzę, to większość pojazdów tutaj ma właśnie napęd elektryczny. Tak widać tutaj na przykład akumulatory są ukryte pod powierzchnią ładunkową. I się nie dziwię też, ponieważ tutaj jakby wszyscy jeździli normalnie na spalinowych silnikach, takie skuterki potrafią być bardzo głośne. A że tych skuterów jeździ tu od groma, to byłby jeden wielki hałas.